Witam wszystkich, jestem dr Anna Kowalska. Dziś porozmawiamy o intymnym temacie, o który wiele osób w gabinecie chciałoby zapytać, ale często się wstydzi. Czy Państwa partner lub Państwo sami kiedykolwiek spotkaliście się z tą bardzo krępującą sytuacją, kiedy jesteście w intymnej sytuacji z partnerem lub gdy jesteście sami, czujecie, że osiągacie to znajome uczucie szczęścia? Jest ono bardzo silne i można nawet powiedzieć, że dotarliście do mety, ale dlaczego nie został wystrzelony ani jeden pocisk? Gdy spotkało Was to po raz pierwszy, czy serce Wam stanęło i w głowie przemknęły niezliczone myśli, czy jestem za stary i już nie mogę, czy coś jest nie tak z moim ciałem, czy to może być coś złego, a nawet zwiastun raka. Nie straszcie samych siebie. Doktor Anna Kowalska chce Wam powiedzieć, że z pewnością nie jesteście sami w tej sytuacji. Proszę wziąć głęboki oddech i się zrelaksować. To naprawdę nie jest koniec świata. W rzeczywistości to zjawisko uczucia orgazmu bez wytrysku nasienia w medycynie nazywane jest suchym orgazmem. Według naszych lokalnych badań przeprowadzonych w Polsce doświadczył go prawie co trzeci mężczyzna po 60 roku życia. W ostatnich latach środowisko medyczne poświęca również coraz więcej uwagi i badań zmianom w funkcji seksualnej dojrzałych mężczyzn. W ciągu ostatnich 10 lat jako lekarka towarzyszyłam wielu osobom na pierwszej linii frontu opieki medycznej, słuchałam ich obaw związanych z tym problemem i pomagałam im znaleźć praktyczne rozwiązania. Dziś chcę podzielić się z Wami doświadczeniem, które zgromadziłam przez lata, a zwłaszcza najbezpieczniejszymi metodami, które możecie stosować w domu. Kiedy nasienie przestaje być płynnie wydalane, jakie mamy możliwości i co powinniśmy zrobić, aby lepiej zadbać o nasze zdrowie fizyczne i psychiczne. Proszę pamiętać, że brak nasienia nie oznacza końca szczęścia w życiu seksualnym. Wręcz przeciwnie, może to być dla nas okazja do odkrycia nowego sposobu czerpania przyjemności bardziej dopasowanego do naszej obecnej kondycji fizycznej. Jeśli cierpliwie obejrzycie dzisiejszy film, gwarantuję, że dowiecie się, co robić, gdy nie dochodzi do wytrysku. Kolejnym krokiem jest doświadczenie szczęścia i zadowolenia. Jak dbać o naszą prostatę i ogólne zdrowie seksualne poprzez codzienne nawyki, to wszystko praktyczna wiedza, która może realnie poprawić jakość waszego życia. Dlaczego z wiekiem coraz trudniej o wytrysk nasienia, jakie niewidoczne zmiany zaszły w naszych ciałach? Tego z pewnością nie da się w pełni wyjaśnić prostym ach, starzeje się. Jest to w rzeczywistości wynik serii złożonych zmian w naszych organizmach. Drodzy panowie, w miarę starzenia się w naszych ciałach zachodzi wiele zmian, których nie widać na zewnątrz, jak na przykład uczucie, że ilość nasienia się zmniejszyła lub intensywność orgazmu nie jest już tak silna jak w młodości. To naprawdę nie tylko wasz problem, to powszechna zmiana, której doświadczy większość mężczyzn. Można powiedzieć, że to naturalny proces, z którym każdy może się zmierzyć. Przede wszystkim musimy zwrócić uwagę na dwa ważne organy, prostatę i pęcherzyk nasienny. Możecie myśleć o tych dwóch organach jako fabryce amunicji i taśmociągu w naszym ciele.
Są one odpowiedzialne za produkcję i transport większości płynu w naszym nasieniu, ale po 60 roku życia wydajność tej fabryki i prędkość taśmociągu naturalnie zaczynają zwalniać. Możecie więc wyraźnie zauważyć, że ilość nasienia się zmniejszyła, a czasami nawet całkowicie zanikła. To wpływ naszego męskiego hormonu, czyli testosteronu. To on rozpala płomień naszego zainteresowania seksualnego. Hormon ten odgrywa kluczową rolę w regulowaniu naszego pożądania seksualnego, intensywności reakcji seksualnej oraz momentu wytrysku nasienia. W miarę starzenia się jego wydzielanie naturalnie maleje. W tym czasie nasz stopień podniecenia seksualnego i intensywność orgazmu również mogą ulec osłabieniu. Kolejnym często pomijanym, ale niezwykle ważnym punktem jest problem krążenia krwi. Z wiekiem elastyczność naszych naczyń krwionośnych może się pogarszać, a krążenie krwi staje się mniej płynne. To tak jak ze starymi rurami wodociągowymi w naszych domach, które były używane przez dziesięciolecia. Jeśli ciśnienie wody jest niewystarczające, przepływ wody staje się mniejszy. Kiedy krążenie krwi wokół naszego penisa i w jamie miednicy nie jest wystarczająco silne, tamtejsze nerwy obwodowe mogą nie być w pełni aktywowane. W ten sposób aktywacja wytrysku nasienia staje się naturalnie trudniejsza. Według raportu z badań opublikowanego przez Oddział Urologii Szpitala Uniwersyteckiego w Polsce w 2021 roku około 38%, czyli blisko 40% mężczyzn po 60 nie doświadczyło wytrysku nasienia ani razu w ciągu ostatniego roku. To nie jest tylko osłabienie funkcji seksualnych. Możemy to również uznać za ważny sygnał cicho wysyłany z wnętrza ciała. Może nam on mówić: hej panie, czas się o mnie dobrze zatroszczyć i zadbać. Więc jeśli ta sytuacja się utrzymuje, a my po prostu ją ignorujemy, jakie potencjalne ryzyko może to nieść dla organizmu? Jeśli nasienie przestaje być wydalane, a dzieje się to często naprawdę, nie możemy się pocieszać mówiąc: jestem stary i tak już jest. Wpłynie to nie tylko na przyjemność podczas seksu, ale może również mieć pewne niewidoczne skutki dla naszego organizmu. Pomyślcie o tym w ten sposób. Wytrysk nasienia to nie tylko ostatni etap aktu seksualnego, ale pełni on również bardzo ważną rolę oczyszczającą. Polega ona na usuwaniu starych plemników i niektórych odpadów metabolicznych komórek z organizmu. Ten proces jest trochę jak codzienne wynoszenie śmieci. Jeśli śmieci gromadzą się w domu i nie są wynoszone przez długi czas, czy nie zaczną śmierdzieć i nie pojawią się w nich jakieś dziwne rzeczy, z naszym ciałem jest tak samo. Jeśli ten proces oczyszczania nie działa prawidłowo, te odpady łatwo gromadzą się w naszej prostacie lub pęcherzykach nasiennych. Na dłuższą metę może to zwiększyć ryzyko przewlekłego zapalenia lub chorób związanych z prostatą. Faktycznie nasze Polskie Towarzystwo Urologiczne również opublikowało raport, który wskazywał, że prawdopodobieństwo wystąpienia dysfunkcji prostaty u starszych mężczyzn z bardzo niską częstotliwością wytrysku nasienia jest rzeczywiście wyższe niż u przeciętnego człowieka. Inną bardzo ważną, ale często pomijaną rzeczą jest wpływ na naszą psychikę. Kiedy potrzeby seksualne nie mogą być odpowiednio wyrażone, satysfakcja psychologiczna również spada. To tak jakby w sercu tkwiło ponure uczucie, którego nie można uwolnić przez długi czas, co może prowadzić do bezsenności całodziennej apatii i braku energii do czegokolwiek. Te problemy emocjonalne, a jeśli nasienie nie jest wydalane przez długi czas, niektórzy mogą myśleć, i tak nie wyjdzie i po prostu w ogóle tego nie robić, nawet tego unikać. To sprawi, że nasze mięśnie na miednicy lub aktywność nerwowa związana z funkcją seksualną stopniowo staną się otępiałe, a nawet zanikną z powodu długotrwałego nieużywania. W tym miejscu muszę podkreślić pewną koncepcję. Fakt, że nasienie przestaje być wydalane, nie oznacza, że już nigdy nie zostanie wydalone. Najważniejsze jest to, abyśmy dokładnie zrozumieli obecny stan naszego ciała i wybrali naturalny sposób, by ponownie poczuć przyjemność z seksu. Jakie więc są nasze nieświadome nawyki, które mogą pogorszyć ten problem? Dalej chcę porozmawiać z Wami o niektórych niebezpiecznych wzorcach, które wielu mężczyzn może nieświadomie powtarzać. Czy kiedykolwiek mieliście takie doświadczenie, ponieważ myślicie i tak sperma nie wyjdzie, traktujecie robienie tego samemu jak pójście do toalety tylko jako narzędzie do rozładowania stresu i załatwienia sprawy? W rzeczywistości ten nieświadomy nawyk jest często ukrytym winowajcą, który dalej niszczy nasze funkcje seksualne. Najczęstszym problemem jest stymulacja z nadmierną siłą. Z wiekiem niektórzy ludzie czują, że ich wrażliwość zdaje się zmniejszać, więc podświadomie używają silniejszych i bardziej intensywnych metod stymulacji. W rezultacie mocno ściskają penisa lub pocierają go w bardzo szybki i szorstki sposób. Tego rodzaju stymulacja nie tylko sprawi, że pierwotnie bardzo delikatne nerwy czuciowe na penisie staną się zdrętwiałe z powodu nadmiernego zużycia, ale z czasem może również spowodować, że nasze mięśnie dna miednicy będą w stanie bardzo dużego napięcia przez długi czas, co będzie miało bardzo zły wpływ na ogólną funkcję seksualną. Nasze mięśnie na miednicy są odpowiedzialne za wytrysk nasienia. Jeśli grupa mięśni, która wykonuje ważny ruch skurczu, w tym momencie jest przez długi czas nadmiernie napięta, jak naciągnięta gumka nie będzie w stanie prawidłowo się rozluźnić i skurczyć w krytycznym momencie, a odruch wytrysku nasienia naturalnie nie będzie działał normalnie. Dodatkowo niecierpliwa mentalność chce szybko skończyć, tylko pogorszy sytuację. Przyjemność, którą odczuwamy podczas seksu, jest często najsilniejsza, gdy ciało jest najbardziej zrelaksowane i wolne od stresu. Jeśli nawykowo dążycie do ejakulacji w krótkim czasie, jeśli spieszycie się, by zakończyć stymulację, nasz mózg z czasem stanie się niewrażliwy na podniecenie seksualne, a w końcu nawet samo uczucie orgazmu może stać się coraz trudniejsze do doświadczenia.
Na seminarium Japońskiego Towarzystwa Urologii Geriatrycznej w 2022 roku przedstawiono raport analityczny, który wskazywał, że spadek jakości masturbacji wśród osób starszych jest jedną z przyczyn pogorszenia się dysfunkcji seksualnych. Jeśli kiedykolwiek użyliście niewłaściwej siły z powodu niecierpliwości lub chcecie zacząć uczyć się, jak dobrze współgrać ze swoim ciałem, proszę wpiszcie cyfrę 1 w sekcji komentarzy poniżej, abym wiedział, że jesteście również gotowi na zmiany. Dlatego cieszenie się samym procesem jest o wiele ważniejsze niż dążenie do rezultatu. Nie dajcie się gonić czasowi. Zwolnijcie i przeprowadźcie dobrą rozmowę ze swoim ciałem. Skoncentrujcie się na odczuwaniu każdej subtelnej stymulacji sensorycznej. Tego właśnie najbardziej potrzebujemy, gdy się starzejemy. Najzdrowszy sposób na uprawianie seksu. Następnie przedstawię Wam kilka bardzo konkretnych metod robienia tego samemu. Pozwolą Wam one cieszyć się pełną satysfakcją nawet wtedy, gdy macie trudności z wytryskiem i nie spowodują żadnego obciążenia dla Waszego ciała. Przedstawię Wam 3 sposoby masturbacji, którymi Wasze ciało może cieszyć się łatwo i komfortowo. Pierwsza metoda to to, co nazywamy techniką powolnego dotyku i budzenia zmysłów. Ta metoda nie polega na dążeniu do szybkiej stymulacji, ale na powolnym i delikatnym budzeniu naszych zmysłów, jak budzenie śpiącego olbrzyma. Zanim bezpośrednio dotkniecie penisa, możecie opuszkami palców delikatnie i miękko dotykać wewnętrznej strony udpępka podbrzusza i krocza. Takie działanie pomoże nam zrelaksować ciało i umysł oraz stopniowo obudzić te uśpione zmysły, które zwykle ignorujemy. Ta pośrednia i szeroko zakrojona stymulacja może powoli aktywować nasz układ nerwowy. Nawet jeśli na końcu nie dojdzie do wytrysku nasienia ciało, nadal może uzyskać pełną satysfakcję seksualną z tego procesu. Sednem jest tutaj cieszenie się procesem budzenia zmysłów, a nie spieszenie się w dążeniu do nadejścia szczytowania. Druga metoda polega na użyciu oddychania brzusznego do rozluźnienia mięśni dna miednicy. Ta metoda jest bardzo prosta, ale bardzo skuteczna. Zanim będziecie gotowi dojść, połóżcie się i weźcie około 10 głębokich oddechów. Wdychając, poczujcie, jak wasz brzuch powoli napełnia się jak balon. Wydychając, skoncentrujcie się na odczuwaniu, jak wasz brzuch i mięśnie wokół odbytu delikatnie i całkowicie się rozluźniają wraz z przepływem powietrza. Takie działanie może naturalnie złagodzić nadmierne napięcie, które będzie utrudniać wytrysk nasienia. Wielu urologów gorąco poleca tę metodę. Badania również wykazały, że tak jest. Trzecia metoda nazywa się terapią ciepłą stymulacją.
Ta metoda polega na użyciu ciepłego ręcznika. Uważajcie, aby nie był zbyt gorący i delikatnym przyłożeniu go do obszaru między odbytem a moszną, czyli do krocza, gdy wasze ciało jest zrelaksowane po prysznicu. Chociaż ta metoda jest bardzo prosta, efekt jest zaskakująco dobry. Ciepła stymulacja może zwiększyć krążenie krwi w tym obszarze i poprawić. Dla tych, którzy borykają się z suchymi orgazmami, jest to bardzo naturalna i pomocna metoda odzyskiwania czucia. Te trzy metody koncentrują się na ograniczeniu nadmiernej stymulacji, budzeniu zmysłów całego ciała i pomocy w całkowitym rozluźnieniu ciała i umysłu. Można powiedzieć, że są one bardziej zgodne z warunkami fizycznymi i odczuciami naszych dojrzałych przyjaciół. Oczywiście nie wystarczy tylko zmienić metodę stymulacji. Musimy również fundamentalnie dbać o zdrowie naszej prostaty i pęcherzyków nasiennych. Skupię się na kilku naturalnych środkach, które możecie łatwo stosować w domu i które zostały medycznie udowodnione jako skuteczne. Wielu przyjaciół jest ciekawych masażu prostaty. Niektórzy słyszeli, że masaż prostaty może pomóc w przywróceniu funkcji seksualnych. Chcę tutaj wszystkim przypomnieć, że delikatna stymulacja może rzeczywiście poprawić krążenie krwi i pomóc w wydalaniu produktów przemiany materii z organizmu. Jednak prostata jest bardzo delikatnym organem. Jeśli zastosuje się niewłaściwą metodę lub siła stymulacji nie jest odpowiednio kontrolowana, będzie to szkodliwe dla prostaty. Bardzo łatwo można spowodować zapalenie lub ból, dlatego zdecydowanie odradzam próbowanie tego na własną rękę bez wskazówek profesjonalnego lekarza lub fizjoterapeuty. Mamy jednak wiele naturalnych środków, które są bezpieczniejsze i łatwiejsze do włączenia w codzienne życie. Jednym z nich jest ćwiczenie rozciągające miednicę, które może promować krążenie krwi w jamie miednicy. Nasza prostata i pęcherzyki nasienne znajdują się głęboko w miednicy. Miękkość i krążenie krwi w tym obszarze są bezpośrednio związane z ich funkcjami. Polecam bardzo prosty ruch. Najpierw klękacie, a następnie powoli pochylacie górną część ciała do przodu i kładziecie się na podłodze. Wykonanie ruchu podobnego do kociego grzbietu nazywa się rozciąganiem miednicy do przodu. Wystarczy robić to przez 3 minuty każdego dnia, aby skutecznie poprawić krążenie krwi wewnątrz miednicy i stopniowo ustabilizować wewnętrzne środowisko do produkcji nasienia. To rozciąganie jest nie tylko pomocne dla funkcji seksualnych, ale także łagodzi ból pleców i poprawia problemy z oddawaniem moczu. Można powiedzieć, że to zdrowy nawyk, który upiecze dwie pieczenie na jednym ogniu. Inna prosta, ale skuteczna metoda to terapia ciepłą kąpielą. Zwłaszcza przed snem możecie przygotować wiadro ciepłej wody i zanurzyć w nim łydki i stopy poniżej kolan, co nazywa się ciepłą kąpielą kolan.
Takie działanie może skutecznie poprawić ogólne krążenie krwi w naszej dolnej części ciała. Istnieją nawet badania, które pokazują, że może to sprawić, że dopływ tlenu do prostaty będzie płynniejszy. Dodatkowo możecie również użyć ciepłej poduszki lub elektrycznego kompresu rozgrzewającego. Usiądźcie na krześle z poduszką niezbyt gorącą, aby utrzymać ciepło w okolicy miednicy. To również będzie bardzo pomocne dla regeneracji funkcji prostaty i pęcherzyków nasiennych. Aby poprawić funkcje seksualne u podstaw, to co jemy na co dzień jest absolutnie priorytetem. Następnie przedstawię trzy najważniejsze składniki odżywcze. Są one jak super paliwo dla naszego organizmu. Pierwszym i najważniejszym jest cynk. Cynk jest niezbędnym, kluczowym minerałem do produkcji nasienia. Jednocześnie odgrywa bardzo ważną rolę w utrzymaniu zdrowia naszej prostaty. Jeśli w organizmie brakuje cynku, nie tylko doprowadzi to do zmniejszenia objętości nasienia, ale może również spowodować spadek libido lub zaburzenia hormonalne. Nasi starsi przyjaciele często zmieniają nawyki żywieniowe i spożywają mniej mięsa lub owoców morza, dlatego są bardziej narażeni na niedobór cynku. Jeśli musicie uzupełnić cynk, pokarmy, które najbardziej polecam, to owoce morza, takie jak ostrygi, czerwone mięso, takie jak wołowina, orzechy, takie jak pestki dyni oraz sfermentowana żywność, taka jak natto. Szczególnie jeśli jecie natto z posiekaną zieloną cebulką i surowym żółtkiem, jaja wchłanianie cynku będzie wyższe, a efekt lepszy. Drugim ważnym składnikiem odżywczym jest arginina. Arginina to wspaniały aminokwas, który pomaga naszym naczyniom krwionośnym się rozszerzać i sprawia, że krążenie krwi jest płynniejsze. Kiedy przepływ krwi do naszej prostaty i nerwów obwodowych poprawia się, nerwy stają się bardziej wrażliwe na stymulację, a głębia orgazmu również wzrasta. Pokarmy bogate w argininę są również bardzo powszechne w naszym codziennym życiu, takie jak kurczak tofu lub inne produkty sojowe, brązowy, ryż, orzechy włoskie i pijak. Zrównoważone spożycie tych pokarmów jest bardzo pomocne w poprawie satysfakcji seksualnej. Trzecią jest witamina E. Witamina E to dobrze znana witamina antyoksydacyjna, która może pomóc naszym komórkom opóźnić starzenie, ale wiele osób nie wie, że może również promować wydzielanie hormonów płciowych i skutecznie opóźniać starzenie się prostaty i pęcherzyków nasiennych. Pokarmy bogate w witaminę E to awokado, migdały, nasiona słonecznika i dobra oliwa z oliwek. Niech stanie się nawykiem przygotowywanie na śniadanie talerza sałaty i polewanie go odrobiną oliwy z oliwek extra virgin lub jedzenie jogurtu z garścią migdałów. To wszystko są świetne wybory. Następnie porozmawiajmy o tym, jak zrównoważyć nasze hormony poprzez nawyki życiowe i naturalnie zwiększyć poziom testosteronu.
Pierwszym i najważniejszym krokiem jest wystarczająca ilość snu. Czy wiecie, że około 70% testosteronu w naszym organizmie jest produkowane w nocy, kiedy śpimy? Jeśli jakość waszego snu nie jest dobra lub nie możecie uzyskać wystarczającej ilości głębokiego snu, wydzielanie hormonów zostanie znacznie zmniejszone. Dlatego najbardziej podstawowym i skutecznym sposobem na utrzymanie testosteronu jest dobry sen. Musicie zapewnić sobie co najmniej 6 do 7 godzin nieprzerwanego, głębokiego snu. Jeśli macie zwyczaj przeglądania telefonu przed snem, jedzenia przekąsek lub nieregularnego snu i odpoczynku, warto zacząć dostosowywać te obszary. Drugą metodą jest użycie porannego światła słonecznego do włączenia męskiego trybu naszego ciała. Po wstaniu rano wyjdźcie na spacer i wystawcie się na działanie promieni słonecznych na około 10 do 15 minut. Kąpiel słoneczna może nie tylko poprawić nam nastrój, ale także pobudzić nasz mózg do wydzielania substancji zwanej serotoniną. Ta serotonina naturalnie przekształci się w nocy w pomocną substancję. Melatonina, którą wydzielamy podczas zasypiania, tworzy cnotliwy cykl. Trzecią jest umiarkowany wysiłek fizyczny, zwłaszcza trening siłowy dolnej części ciała, taki jak przysiady czy szybki marsz, który może skutecznie poprawić krążenie krwi wokół miednicy, bezpośrednio pomagając w poprawie funkcji seksualnych. Umiarkowana stymulacja mięśni wyśle sygnał do naszego mózgu, że potrzeba wyprodukować więcej hormonów, kierując ciało do naturalnego wydzielania testosteronu. Na koniec chciałabym poruszyć z Wami głębszy temat, jak używać naszego mózgu do poprawy jakości przyjemności. Proszę zapamiętać najważniejszą koncepcję, najpotężniejszym organem płciowym w naszym ciele jest tak naprawdę nasz mózg. Duża część orgazmu i satysfakcji nie pochodzi w całości z fizycznego tarcia, ale z roli naszego mózgu i układu nerwowego w podnieceniu seksualnym lub orgazmie. Natychmiast nasz mózg zacznie wydzielać hormony szczęścia, takie jak oksytocyna, dopamina i serotonina, które sprawiają, że czujemy się szczęśliwi i radośni. Te hormony są indukowane nie tylko przez stymulację fizyczną, ale także produkowane poprzez relaksację psychiczną i bogatą wyobraźnię. Dlatego nawet jeśli nie ma wytrysku nasienia, o ile wiecie, jak używać swojego mózgu i nerwów, możecie w pełni doświadczyć głębi i sensorycznej przyjemności seksu. Możecie zamknąć oczy i powoli przypomnieć sobie dobre wspomnienia seksualne lub te ciepłe i komfortowe, intymne dotyki z przeszłości. Natychmiast samo przypomnienie sobie tego nasz mózg zacznie na nowo rozpalać iskrę podniecenia seksualnego. W tym momencie, jeśli połączycie to z głębokim i powolnym oddychaniem, aby całkowicie zrelaksować ciało, odkryjecie, że nawet bardzo lekki dotyk może przynieść silne uczucie przyjemności.
Gdy jesteście starsi w seksie, najbardziej potrzebny jest nie rezultat, ale to, jak bardzo możemy wzbogacić proces. Proszę powoli delektujcie się dotykiem opuszków palców, rytmem oddechu i wewnętrznym spokojem. Te subtelne zmysły są prawdziwym kluczem do prowadzenia was ku nowej satysfakcji seksualnej. W miarę starzenia się możemy łatwo pomyśleć: jestem stary, więc nie chcę już myśleć o seksie, ale doktor Anna Kowalska chce Wam powiedzieć, że radość seksu nigdy nie jest determinowana przez wiek, ale zależy wyłącznie od naszego stosunku do niego. W ciągu 20 lat mojej kariery mam bardzo wyraźne odczucie, że ci, którzy nie poddają się łatwo i są chętni do nauczenia się nowego sposobu bycia ze swoim ciałem, często mogą uzyskać głębszą i cieplejszą przyjemność i szczęście niż młodości. Seks nigdy nie służy do porównywania się z innymi. Najważniejsze jest w naszych własnych sercach. Znajdźcie komfort i satysfakcję, która należy do Was. Wasze ciało jest najcenniejszym partnerem na tym świecie, który będzie Wam towarzyszył przez większość życia. Od teraz proszę, dbajcie o nie z większą czułością i miłością. W ten sposób, bez względu na to, ile macie lat, seks zawsze może wnosić pełną energię i witalność do waszego życia. Cóż, cała treść, którą dzisiaj się podzieliliśmy, dobiegła końca. Jeśli dzisiejsza treść choć trochę Was zainspirowała, proszę nie wahajcie się kliknąć lubię to pod moim filmem i podzielić się nim ze znajomymi, którzy mogą tego potrzebować. Najważniejsze, abyście zasubskrybowali mój kanał i włączyli dzwoneczek obok, aby nie przegapić żadnego profesjonalnego filmu o zdrowiu, który starannie dla Was przygotuję w przyszłości. Zapraszam również do dzielenia się swoimi przemyśleniami po obejrzeniu tego filmu w sekcji komentarzy poniżej. Dziękuję bardzo za to, że byliście ze mną do teraz. Do zobaczenia następnym razem.